Dzień dobry i witam z powrotem. Po włączeniu gry zobaczyłem, że stoi tu jakiś N P C i myślałem, że to jest kolejna postać, która chce mnie zabić, natomiast jest to dosłownie przedstawiciel Avonu.
How are you doing today, Jasmine?
Z mojego punktu widzenia nie ma nic ciekawego, co mógłbym od niego tu wziąć, bo mamy proch, jakiś pomarańczowy tulipan, niebieska orchidea, mały spadkoliść, cokolwiek to znaczy, karmazynowy barwnik i margaretka, więc dzisiaj z Avonu chyba nie skorzystam. W planach mam dokończenie magicznego domu na drzewie. Udało mi się w międzyczasie też w końcu dozbierać wszystkie materiały, więc mam nadzieję, że faktycznie się to uda zrobić dzisiaj. Z moim założeniem było to, żeby dookoła dać tu wszędzie szyby i wykończyć to pniami wiśni, ale oczywiście jak na złość już zabrakło mi szkła, więc będę musiał wrócić. Więc muszę teraz znowu zejść i znaleźć gdzieś piach. W międzyczasie też były tu kolejne maćki z klanu. Myślałem, że będą chcieli mnie zabić. W sensie pewnie planowali to zrobić, ale ja cwaniak siedziałem w domu i czekałem, kiedy będę mógł <laughs> iść spać, więc... Tym razem mieli takie fioletowe, wydaje mi się, albo ciemnoróżowe bronie, więc przypuszczam, że to już były jakieś maćki z koksem. Na dobrą sprawę też nie wiem, ile tego piachu teraz będę potrzebował, więc wezmę po prostu nieco większą ilość, żeby dosłownie nie wracać tu co pięć minut. Myślałem też nad tym, jak mogę połączyć swoją bazę i ten magiczny dom na drzewie i pomyślałem, że mogę po prostu przeciągnąć korytarz w jaskini i powinno być wszystko ok. I wtedy faktycznie ten dom na drzewie miałby sens, bo przynajmniej miałbym szybki dostęp. Czy to kiedykolwiek mnie zabije? Może spróbuję sam to zabić wpierw? Może nie utopię się przy tym? Wow, to już uciekło? A. Też w międzyczasie mój ogród dosłownie wyjebał, bo wszystko wyrosło. I nie sądziłem, że się tak też stanie. Ostatnio też tu dosadziłem trzcinę cukrową. Nie wiem po co, ale zawsze lepiej to mieć niż nie mieć. I czy ja naprawdę nie mam węgla? Zaraz się chyba zabiję. Na szczęście jeszcze węgiel jest. Wow, i tu faktycznie mam jeszcze szkło. Uh, hmm. osiem chyba będzie za mało. W sumie też stąd nie dowidzę, więc po prostu wytopię tego więcej, żeby było z głowy. W międzyczasie też może pozbieram wszystkie plony i pozbędę się jakichś śmieci.
Będę musiał spróbować z lawą, bo nie pomyślałem, że w sumie skoro wyszło tak z wodą, to lawa powinna być bardziej skuteczna. Ale nie wiem, czy to będzie tak działać jak w mojej głowie, więc też nie wiem, jakim cudem udało mi się zdobyć ociosany wiśniowy pień. Nie wiem, co mogę z tą dynią zrobić, oprócz tego, że jest ten placek dyniowy, ale on wymaga zbyt dużo rzeczy, więc nie wydaje mi się, żeby to się opłacało faktycznie robić. Huh. Wow, jaka zajebista wiśniowa łódka. Totalnie muszę ją mieć. Mm, stół czarski, nie sądzę, beczka. Kompostownik, nice. Nie wiem do czego, ale na pewno się przyda. Krosno, też kompletnie nie mam pojęcia, co mi to powinno dać. Miska, szklana butelka. Wiem, że ona chyba była do mleka, żeby wydoić krowy. Ale czy tak faktycznie jest, to nie wiem. W sumie też teraz dobre pytanie, gdzie dać ten kompostownik. Jestem zdziwiony, że faktycznie tu występuje, więc może go dam tu w rogu i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Nawet nie wiem w sumie, czy on powinien tu być, czy może być dosłownie wszędzie. Ciekawe, czy mogę wrzucić... O wow, okej. Czy to coś daje? A, podniosło się. Pytanie, czy w ogóle ma to sens, co robię? O, co to? Mączka kostna. Czy to jest to, co przyspiesza dosłownie rośliny? Wow, faktycznie. Okej. To tylko mogę raz użyć? Ale żenada. I straciłem na to dosłownie całą <laughs> moją pszenicę. Nice. Myślałem, że to z automatu od razu wyrośnie, ale chyba to tak niestety nie działa. Mm, pozbieram jeszcze ziemniaki, jak na prawilnego farmera przystało. I zasadzę od razu nowe pyry. Na razie chyba odpuszczę zbieranie tej dyni, bo nie wiem, co z nią robić. Myślałem, że będzie bardziej jakoś użytkowa tu, ale niestety chyba tak nie jest. Myślę, że te dwadzieścia pięć sztuk szyb powinno starczyć. Ale znając życie, chamsko mi zabraknie jakichś dwóch albo trzech. Dam mu głowę ściąć. O wow, faktycznie starczyło? Jestem w szoku. Nie wiem, co tu zrobić, czy to tak zostawić? A nie, bo nie będę mógł przejść. Więc... O, dobra, chyba zostawię po prostu tak trochę wyżygane to.
Teraz jeszcze muszę dokończyć górę i tu <laughs> wydaje mi się, że niestety tego zabraknie. Tak właśnie wygląda budowanie. O, a czy... O, i będę mógł przejść, więc elegancko udało się. Myślałem, że uda mi się jakoś zrobić tak, żeby nie widać było tego z jakiejkolwiek strony, ale ups, nie da się. E, oczywiście zabrakło mi, żeby zrobić z tego dach, bo jakby inaczej, więc będę musiał znowu zejść.
Five hours later.
Wow, faktycznie mi ich starczyło. Jestem naprawdę w dalszym szoku. Muszę aż pójść spać, żeby zobaczyć, jak to wygląda. O nie, słyszałem kościotrupy, la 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 la.
We are going to pretend we didn't hear that.
Chyba powinny się spalić. Okej, więc dom na drzewie byłby... O nie, fuck.
Daddy, chill.
Tarcza szmato. Chodź, cwaniaku, na słońce. Zabiję się, jeżeli faktycznie mi się rozwali teraz jeszcze i miecz. Okej, dobra. Na razie wydaje mi się, że to jest naprawdę moja najlepsza budowla, porównując to do tego wszystkiego. Choć w sumie patrząc z perspektywy czasu, to wygląda nawet znośnie. Teraz chciałbym połączyć to z tą jaskinią, którą sobie tu zrobiłem. Tylko nie wiem, czy jak na coś mam kilof. Dobra, mam jeszcze jakieś ochłapy. Tylko nie wiem, jak to zrobić, żeby faktycznie to jakoś fajnie wyglądało. Chciałem zrobić jakieś tu schody, ale wydaje mi się, że to może być jednak trochę problematyczne. Jakby to teraz zrobić, żeby to faktycznie jakoś działało? Wydaje mi się, żeby musiał uderzyć trochę w bok. Czyli patrząc na to, to faktycznie by to działało, bo bym sobie wchodził elegancko tak. Hmm, przypuszczam, że zdecydowanie szybciej byłoby się dostać dosłownie na zewnątrz, ale jolo. Okej, ma to jak na razie nogi. Co prawda trochę takie <laughs> niezbyt proste, ale ma. Najważniejsze, że da się jakoś tu dojść. Dobra, jednak chyba nie będę mógł mieć ich podwójnych, bo się po prostu nie da. Bo moja matematyka dosłownie tu zawiodła. Czyli przychodzę stąd i chcę wejść dalej. Dobra, czyli tu by musiał być jeden schodek, cyk. I jesteśmy. Dobra, wow. Myślałem, żeby może zrobić też tu dookoła wodę.
O nie, znowu Maćki z klanu? Dlaczego tu? Wow, jest ich nawet czwórka? Wow. Dobra, jak na razie mnie nie widzą, to sobie wezmę dosłownie wiadro wody, tak jak przystało na kobietę ciężko pracującą przy rzece. Czy oni mnie zobaczyli? Nie, uff. A, może oni idą na wioskę znowu? No cóż. Okej, czyli jeszcze tylko jedno wiadro na dobrą sprawę i będzie cyk. Okej. Nie wiem w ciągu dalszym, po co była mi ta woda. Myślałem, że to może będzie jakoś... Hmm, dobra, nawet nie mam jakiegokolwiek wytłumaczenia, bo tak czy siak wygląda to tak trochę dziwnie. Okej, myślę, że mogę teraz wrócić do kopania dalej w jaskini. Co naprawdę te schody są tak autystyczne, że jestem w szoku. W międzyczasie też próbowałem się przebić przez tą całą górę, żeby mieć bezpośredni dostęp do wszystkiego innego, co jest za nią, niż biegać na powierzchni. Mam tylko nadzieję, że jakimś dziwnym trafem tu nic mi nie wyjebie. Czy to jest cień, czy potwór? Dobra, nie będę ryzykować. Czy mam jakikolwiek kilo? Mam. Pochodnia? Halo? Jezu, czuję się jak naprawdę w takim słabym horrorze, że dosłownie jednego razu się odwrócę i ktoś tam będzie stać. Z moim dosłownie szczęściem tak na pewno będzie. Jezu, ta góra nie wydawała się być aż taka długa. O co tu chodzi? Czy ja będę dosłownie cały czas teraz kopał?
Five hours later.
Wow, sukces. Dobra, może nie będę już aż tak mocno ryzykował dzisiaj. Ważne, że się dokopałem. Teraz tylko, żeby nikt mi tu się nie spieprzył na łeb. Ostatnio tu w ogóle jakimś dziwnym trafem miałem ziomków. Jakby nie wiem skąd w ogóle przyszli, bo no, wszystko jest tu zamknięte, więc nie wiem jakim cudem.
Dobra, Gocha i Brianki żyją, więc to jest najważniejsze. No dobra, na tym momencie zatrzymam się w takim razie z odcinkiem. Fajnie, że udało się faktycznie zbudować do końca ten dom na drzewie i połączyć ten dom z inną jaskinią. Będę próbować jeszcze jakoś ulepszyć to przejście i później spróbuję faktycznie jakoś połączyć to, ten tunel życia dosłownie z jaskinią. Więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia niebawem. Na razie.